Myślę, że na 10 metrów to jakoś trafię w to. Dzień dobry Państwu. Dziś w ramach cyklu Co się nosi w tym sezonie? Glock 43X. Z najnowszej serii wąskich Glocków, ale nie tych najwęższych, czyli 42, 43, tylko troszeczkę szerszych, 40X. Zrobiony na podstawie uwag, które spłynęły z rynku amerykańskiego głównie, po jakimś czasie używania Glocków 43. Okazało się, że jednak chwyt musi być trochę dłuższy, trochę musi być to wszystko grubsze, żeby się wygodniej trzymało, żeby wygodniej się z tego strzelało. Magazynek mamy już na 10 nabojów, nie na 6. Magazynek jest taki trochę nietypowy, bo to ani nie jest jednorzędowy, ani nie jest dwurzędowy, ani półtorarzędowy, taki jeden, dwa rzędowy mniej więcej. Pistolet jest bardzo zgrabny, poręczny. No, wszystko działa jak w Glocku, chociaż wszystkie wymiary są inne, więc akcesoria nam nie będą pasowały. Musimy mieć specjalne do tego pistoletu. Jedna uwaga. Pistolet wymaga dobrych kabur, dlatego że ma dość krótki zamek, relatywnie długi chwyt. I jeżeli kabura jest niedobra, słabej jakości, pistolet będzie nam w niej niestabilnie się zachowywał, co grozi zgubieniem broni. No, tu mamy przykład dobrej kabury, no niestety znowu amerykańskiej, do noszenia wewnętrznego. No właśnie, taki pistolet do noszenia wewnątrz spodni. No, proponujemy panu ministrowi może zamiast pękatego 26 przebił się na 43X. A jak to strzela? Zobaczmy.
Powiem tak. Pistolet miałem w ręku po raz pierwszy. Strzelałem z niego po raz pierwszy w życiu. Możecie wierzyć lub nie, ale tak jest. Ja nie mam uwag. I nie mam pytań. Co się nosi w tym sezonie? Glock 43X. Zapraszamy do oglądania kino strzał.pl.